Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Nie zniechęcaj się żadnego rodzaju opóźnieniami, niepowodzeniami i przeszkodami. Czasami można przechodzić przez niezbędny proces samouzdrawiania, który przygotowuje nas do następnego etapu na drodze do lepszego życia. Nie poddawaj się w takich chwilach, lecz ciesz się powodzeniem, sukcesem oraz szczęściem innych.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.